Aleksandra Krzos, Libero, K S DevelopRes Rzeszów. Dlaczego tak było? No to trzeba było zapytać trenera, on jest dobry w tych liczbach e, wszystkich. E, ale co? No to tak jak w innych klubach właśnie jest, że się rywalizuje o tą pozycję, no to u nas o rywalizacji nie było mowy, właśnie była ta współpraca. E, I co? No ciężko się na pewno gra tak na, na, na dwie libero, bo wiadomo, że trzeba być bardziej skupionym na tym, co się robi, e, bo są te momenty takie dłuższej przerwy, jak się siedzi na ławce. E, więc na pewno trzeba ze zdwojonym fokusem podchodzić do, do każdego spotkania. Ale co, no dałyśmy radę, jakoś sobie poradziłyśmy. No, polegało to na tym, że ja byłam odpowiedzialna jakby w zespole za przyjęcie zagrywki, a Daria była odpowiedzialna za obronę i każdy kibic, który ogląda siatkówkę i się troszeczkę na tym zna, na pewno wie, o co chodzi. E, oczywiście wyłączając moją mamę kochaną, którą pozdrawiam, wiecznie się pyta mnie, dlaczego mam inny kolor koszulki. I co chwilę mi trener ściąga z boiska. Tak. Zastanawiałam się tak nad tym, co można by tutaj powiedzieć, jakiś taki uchylić rąbek tajemnicy kibicom. Myślę, że takich typowo siatkarskich momentów było wiele. Wiadomo, że w szatni było na pewno bardzo zabawnie momentami, ale szczegółów nie mogę niestety zdradzić, bo były pikantne. Moment taki, który mi się przypomniał i bardzo długi w ogóle był ten sezon. I mówię, kurczę, czy to było w tym sezonie na pewno. Jak biegaliśmy te, te biegi na orientację. I był taki moment, że wszyscy, przy, wszyscy przybiegli. Był pierwszy chyba bieg nasz w Leśnej Woli. I czekaliśmy na Bartka bodajże z Kierą biegu. No i słuchajcie, wyobraźcie sobie, że oni wrócili po godzinie, po wszystkich. I stwierdziliśmy, że chyba tak bardzo chcieli się jakby poznać na tym pierwszym bieganiu, że nie chcieli do nas wracać. I dostaliśmy od nich wiadomość na grupie na WhatsAppie właśnie po godzinie, jak już wszyscy byli w domu i jedli obiad, to oni nam podziękowali, że poczekaliśmy na nich. Także no, to było takie dosyć zabawne, bo jakby nie spodziewałam się, że akurat ta para gdzieś tam się zgubi w lesie. No ale tych momentów to naprawdę było sporo w tym roku. To znaczy uwielbiam w ogóle czarny humor, e, taki ostry żart, e, tylko że nauczyło mnie już życie, że trzeba najpierw poznać człowieka, zanim się, zanim zacznę z nim żartować, bo też trzeba mieć dystans do siebie, słuchając tych żartów i myślę, że troszeczkę uchylę rąbka, po, dostałam zadanie tutaj od jednego z, z dziennikarzy o opisanie w kilku zdaniach każdej po kolei zawodniczki. Wydaje mi się, że to jest dobre. Wczoraj to czytałam Zuzię Efimienko. Trochę się rozbawiła, trochę się wzruszyła. Myślę, że każdy będzie mógł ocenić, no jak wygląda to moje poczucie humoru.
Takie typowo siatkarskie, no to chyba najbardziej mnie boli porażka w Pucharze Polski, bo bardzo chciałam jechać na ten finał, a uwielbiam Nysę. <laughs> Na pewno, żeby się nie poddawały, bo wiem ze swojego doświadczenia, że trafiają się naprawdę fatalne dni, że nic nie wychodzi, dni, nie wiem, zmieniają się w tygodnie, ale trzeba chyba jednak odkryć w sobie tą miłość do tej siatkówki i bawić się tym, tak? Więc takie, żeby dążyć do celu, po prostu, żeby się nie poddawać e, i walczyć o swoje, a myślę, że to w przyszłości na pewno ta ciężka praca, no bo to jest ciężka praca, zaowocuje w późniejszych latach, jak już się obędą z tą piłką, trochę się nauczą techniki, to później będzie naprawdę super i trzeba dążyć do tego po prostu i czekać na ten moment, jakby patrzeć w przyszłość i widzieć ten moment tej zabawy i, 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 i tej miłości i, i myślę, że krok, krok po kroku, żeby tylko się nie poddać. Ja w ogóle miałam taką możliwość w domu, że mm, jakby to, co mnie zainteresowało, no to rodzice mnie pchali do tego. I ja na przykład w jednym równocześnie trenowałam siatkówkę i gimnastykę artystyczną. Z tym, że wygrywając pierwszy tam brązowy medal w młodziczkach, biegając po boisku w trampeczkach, w tym samym momencie ćwiczyłam gimnastykę i tam troszeczkę to inaczej wyglądało. Płacz dziewczyn, rozciąganie i tak dalej. I kiedy wróciłam po treningu gimnastyki artystycznej właśnie na trening siatkarski, gdzie było mnóstwo pochwał, bieganie za cukierkami ukrytymi na hali, takie gry i zabawy, to wtedy poczułam radość, że to jest radość, a tam była naprawdę ciężka praca od, od nie wiem, dziesiątego roku życia. Także w tym momencie chyba się zakochałam w tym wszystkim, w, w tej radości i właśnie dzięki też trenerowi, mojemu pierwszemu, którego serdecznie pozdrawiam. E, I myślę, że to ludzie sprawili, że ja mogłam poczuć tą miłość do tej siatkówki. Mam wrażenie, że ten sezon tak naprawdę jakby trwa dwa sezony, bo tamtego sezonu nie dokończyłyśmy i miałam takie wrażenie, że trochę te sezony się nałożyły na siebie, bo to, czego nie udało nam się udowodnić, znaczy udowodnić, wygrać, tak, na boisku, no to w tym roku miałyśmy okazję i, i na pewno był bardzo długi, było też mnóstwo obaw związanych, no wiadomo, tutaj z, z koronawirusem, mnóstwo przerw, także taki bardzo sezon taki niepewny w ten sposób, że człowiek się zastanawiał każdego dnia, czy nie dostanie telefonu z klubu, że przepraszamy, ale liga jest odwołana. Także no taki na pewno niepewności, ale zakończony uważam sukcesem. E, I myślę, że teraz możemy się udać na zasłużone wakacje, bo sezon był naprawdę ciężki. Nie pamiętam takiego, tak ciężkiego sezonu. Myślę, że y, zapracowała na to szatnia, moim zdaniem, bo miałyśmy bardzo dobrą atmosferę z dziewczynami e, i myślę, że walczyłyśmy o każdy punkt e, dla nas, tak? Za, za siebie nawzajem walczyłyśmy i, i to zadecydowało. Więc e, drodzy kibice, mm, no niestety nie mogę Wam pogratulować, jakby pogratulować też tego sukcesu, bo nasz sukces jest także Waszym sukcesem. Nie mogę Wam pogratulować osobiście, ale co, mam nadzieję, że zobaczymy się w przyszłym roku na hali i będziemy mieli jeszcze okazję, żeby się wyściskać i powspominać ten sezon, który właśnie dobiegł końca.